Nie jestem stworzony z ciemności, jestem twoim przyjacielem. Hmm. W porządku, wydajesz się miły. Niech ci jeszcze cukierki da i obieca kotka w piwnicy. To nie tu. Ym, czekaj, to było... Tu. Czy teraz? Bo nie wiem, co z biletem. Czy ja sobie mogę go absolutnie losowo narysować? Um, nie. O! Tam była dziura. Wspaniale. Cudownie. Panie Północ, chodź tutaj, mój drogi. Czy widzisz tę dziurę? Może wejdziesz do środka? O, jesteś pewna? A jeżeli ktoś nas zobaczy? Dam ci sekretny znak, jeżeli ktoś nadejdzie. Powiem, magiczne łapki, w porządku? Wtedy musisz do mnie wyjść. W porządku, kochana. Nadchodzę. Czy ja znowu będę koteczkiem? Kotecku. Um, witam panią. Czy mogę pożyczyć bilet? Bo mój zniknął. O, nie mogę. Ja używam... Okej. Ta właśnie się naćpała lemoniadą. Ale czemu? Okej. Ty pijesz. Ale nie wiem, jak ci zabrać ten bilet. Oczywiście żegnam. E, może... No dobra. To jest tancerz. A gdybym... Ona dalej pije. Nie wiem, co robić. A może spróbuj w innej porze roku. Dobra. W sumie racja. Tu się chyba nic nie dzieje. Hmm. Tylko co my możemy zrobić? Samogrające pianinko, dobra. Ale tu nic nie wyjaśnia. A teraz? On tańczy. O! Oho. Dobra. Hmm. No dobra. Franiu. Mam bilet. Mam go. Jesteś niesamowity, koteczku. Tak cię kocham. Teraz możemy wejść do środka. Ech. Witam. Mam bilet. Proszę pana, proszę zobaczyć. Znalazłam ten bilet. Zaraz, niech zobaczę. Hmm. Ten bilet nie jest właściwy. Po prostu nie jest. Znam kogoś, kto ma ten ti... O, e?
Skąd wiesz, że to czyjś inny bilet? Symbole się nie zgadzają. Zobacz na to pismo ręczne. Należy do kogoś starszego od ciebie. Mogę to zobaczyć. Um, papatki? Dobra. Zobaczmy. Czy on jest narysowany? Czy teraz w końcu? Tak! Patera. Pa, jaki bilet. Proszę zobaczyć, to mój własny bilet. O, widzę. Z pewnością narysowany przez ciebie? Tak. Sądziłam, że to właściwe. Nie byłam zaproszona, więc się zaprosiłam. Bardzo mądrze. No cóż, możesz wejść. Baw się dobrze. Dziękuję panu. Um, cześć. Potrzebuję pana butów. Nie odpowie mi pan? Jest skupiony na czymś innym. A, co my możemy? Hmm, tu nie wejdziemy. Ale na lato można. Nawet trzeba. Hmm. Cześć. Panie tancerzu, potrzebuję pana butów. Ach, o co chodzi? Te buty należą do tancerza. Um. Jestem tancerzem i potrzebuję ich do tańca z czarodziejem. O, przepraszam, coś ty powiedziała? Że chcę twoje buty. E, co? Lemoniady. Wydajesz się spięta. Nie, proszę pana, nie chcę lemoniady. Um, powinnaś wypić lemoniadę. Dobra, tak się nie dogadamy. Jeszcze raz. Niech wyjaśnię. Potrzebuję twoich butów, bo czarodziej ich potrzebuje. O, to niemożliwe. Nie mogę dać ci moich butów. Możesz mi je tylko zabrać. Okej. Teraz w nich jestem, więc to niemożliwe. To nie zadziała. Eee, co my możemy zrobić? Cześć. O, cześć! Chcesz autograf? Co robi ta osoba z trąbką? Naprawia pianino. Okej. Rozumiem, dziękuję. A. Dobra, czyli jednak się da. Co my tu mamy? Dawaj na maksa. I to...
I to... Nie, to jest za wolno. To wydaje się niezłe. Hmm. Może styknie. Teraz styknie. Dawaj. No. No w końcu. Eee. Ja to wezmę. Dziękuję bardzo. Co tu się odwaliło? Masz i nie wydziwiaj. Proszę pana, oto są buty. Bardzo ładne. Wow, zrobiłaś to. Ty naprawdę masz wyjątkową maszynę wewnątrz głowy. Dziękuję panu. A teraz proszę o ostatni przedmiot, żebym mogła iść do domu. Ten ostatni, powietrze. Rozpoznaję to pióro. Należy do Palontrasa. Tak, widziałam go bardzo rannego. Hmm, nic mu nie będzie. On ma swoją różową wodę. Ona naprawi wszystko. O, to prawda. Cóż, co zrobimy z tym piórem? O, odwiedź stare Valokas. Tam będzie moja różdżka, dobra, już ją widziałam. O Boże. Okej, przyniosę panu różdżkę. Jak rozgryzę, to cudowne coś na dole. Dobra. To było łatwiejsze niż sądziłam. Skończmy to. Oto twoja różdżka, proszę pana. Och, wspaniale, cudownie, zrobiłaś to. Naprawdę? Ale gdzie są te kamienie? Mogę je pożyczyć? Nie możesz pożyczyć kamieni. Są bardzo, bardzo wyjątkowe. Ale możesz je umieścić i otworzyć drzwi. Ale ty...
Jesteś jedyną, która ma ten klucz do drzwi. Och, rozumiem. Król powiedział mi, że pokaże mi drzwi. Ach, więc chodźmy z nim porozmawiać, nie sądzisz? Hmm. Jakie to dziwne, że nie mogę przypominać sobie nikogo wyglądającego jak drzewo. O, prawie zapomniałam. Masz rację. Możesz oddać mi ludzkie ciało? Ależ tak, to ekscytujące. Nie widziałem człowieka od wieków. Uczyńmy cię człowiekiem, tak? Daj mi swoje ubrania. Proszę. Ham, niech je powącham. To zadziała. To uczyni cię człowiekiem. To ekscytujące. Dobrze. Stań w środku gwiazdy. I myśl o swoim ciele, o swojej głowie, o swoich nogach. O drugich nogach. I ramionach obu. A teraz przejdźmy do rzeczy. Skoncentruj się. Aha. Randomowo wybrane elementy. Twoja ścieżka do prawdziwej ciebie. Stań się, Fran, człowiekiem teraz. Chyba nie tak. A nie. Pykło. No i elegancko. Ha? Nic ci nie jest? Au. Co się stało? To już? O wow, dziękuję panu bardzo. Jest pan wspaniałym czarodziejem. Tak, nazywam się w końcu wielkim czarodziejem, bo jestem wielki. Ojciec Wadanohary nie potrzebował takich przydomków. Cóż, dziękuję jeszcze raz. Jest pan naprawdę wielki. Do zobaczenia. Moja droga Fran, jesteś człowiekiem. Witaj z powrotem. Dziękuję, koteczku. Czuję się wspaniale. Po prostu w końcu stąd chodźmy. Proszę. No i dobra. Tym razem bez wesołych obrazków. Świetnie. Ty tu stoisz. Cofam! Są wesołe obrazki! Wszystko jest w porządku. Czuję się jak w niebie. To prolog. To z samego początku, nie? Dlaczego? Zostaw pana Północ! Czy to twoja głowa znowu się z tobą bawi? Nie widzisz własnego odbicia w lustrze? Nie jestem tobą! Nie jestem! Zostaw pana Północ! Zabijemy zdrajcę! Bo on właśnie tym jest, Fran. Nie widzisz tego? Wait. O! Wróć. To już jest drugie nawiązanie do tego, że kotek może nas zdradzić. Kotku, wypowiedz się.
Nie wiem, czy to jest foreshadowing, czy absolutnie błędny trop, ale dopiero co prosiła go o to, żeby nie został zdrajcą i żeby był z nią do końca. Anyway. Mój kotek nie jest zdrajcą. Obiecał, że będzie po mojej stronie. Obiecał! Tak jak twoja mamusia i tatuś. Obiecywali, że tak dobrze się tobą zajmą. Obudź się, Fran. Jesteś otoczona przez zdrajców. Zostaw mnie i zostaw mojego przyjaciela. Masz tylko mnie, Fran. Tylko ja jestem u twojego boku. A teraz pozbądźmy się zdrajcy, he? Co na to powiesz? Bądźmy szczęśliwe. Bądźmy bardzo, bardzo szczęśliwe razem. Odejdź, odejdź! To nie jestem ja! Fran, co jest nie tak? Dlaczego płaczesz? Oszalałam, proszę pana, całkiem oszalałam. Lekarze mieli rację. Ale ty nie oszalałaś. Przykro mi, że tak się czujesz. Powinnaś być szczęśliwa. Znalazłaś kamienie i znowu jesteś człowiekiem. To bardzo dobrze. Moja droga, pozwól, że otrę te łzy. Nie chcę cię skrzywdzić, mój drogi. A czuję się, jakbym mogła. W każdej chwili. Nie zrobisz tego, wiem o tym, bo mnie kochasz. Tak, koteczku, kocham cię bardzo. Fran, pamiętaj o tym, co ci powiedziałem. Póki kochasz, jesteś żywa. I tylko to ma znaczenie. W każdej chwili znajdziesz w sobie tę siłę, by pokonać potwory, które masz w sobie. A teraz chodźmy otworzyć bramę, byś mogła wrócić do domu. Tak, tak, zróbmy to. O, troszkę cieszę się, że ten rozdział się kończy najwyraźniej, bo jest przeuroczy. Ale brakuje mi właśnie tego klimatu, który mieliśmy przed chwilą. Jesteśmy. Tak, ale gdzie są drzwi? O, racja! Sprawię, by były widzialne. Ale na pewno chcesz wracać? Tak, z pewnością, proszę pana. W porządku. No to chodźmy. Człowiek musi odejść. Otwórzcie sekretne drzwi do jej rzeczywistości. Pozwólmy, by człowiek wrócił do domu. O wow! Wracamy do domu, koteczku.
O, ty nie mogłeś pójść z nami, nie? Nie. Ho! Zjardę King. W sensie pewnie jakieś chwalić króla. Witam serdecznie. Przyniosłem kamienie, by nasza kochana istotka mogła wrócić do domu. Dziękuję panu. Denerwuję się. To będzie dziwne, znaleźć się z daleka od was. Więc nie odchodź. To może być miejsce, w którym zostaniesz. Bardzo magiczne miejsce. Czarodzieju, ona musi odejść. Otrzymałem wiadomość od jednego z Volakos. Nie jest gotowa. O, rozumiem. O czym mówicie? Gotowa na co? No dalej, czarodzieju. Umieść kamienie. Nie możemy tracić czasu. Ale gotowa na co? Wiesz, to co powiedziały ci Volakas o stawieniu czoła prawdzie. Ach, tak, teraz pamiętam. Więc powinienem? Tak, naprzód, czarodzieju. Magiczne kamienie. Utwórzcie zamek, który człowiek będzie w stanie złamać. Teraz czas, by Fran stała się kluczem. Jesteś tą, która będzie w stanie otworzyć drzwi. O wow, w porządku, zobaczmy. A, czyli ja mam kombinować. Nice. Mm. Jak to działa? Okej. I see. Czyli to będzie taka kolejność? Tyk, tyk. Uuu, robiłem pentagram. Jak nic. Wyczuwam zwycięstwo. Znowu. Zrobiłaś to, Fran. Teraz możesz iść do domu. Jestem taka podekscytowana. Ja się zaczynam obawiać. Och. Chciałabym zostawić wam coś, dzięki czemu będziecie mnie pamiętać. Nie zapomnimy o tobie. Jesteś wyjątkowa. O, prawie zapomniałem. No, no widzisz. Palontras dał mi to dla ciebie. O, więcej zagadek, nice. Dziękuję bardzo. Powiedzcie Palontrasowi, że bardzo chciałabym mu pomóc z jego ranami.
Dałam moją... Yy... Okej, dałam plastry dziewczynce w szpitalu. Niestety. W każdym razie powiemy mu, nie martw się. Ale on teraz już czuje się lepiej. Aha, zanim pójdziesz, musisz o tym wiedzieć. Nim wrócisz do swojej rzeczywistości, musisz przejść przez sekretny las. Las jest swego rodzaju przejściem między naszymi rzeczywistościami. Co? A, i musisz uważać na straszną istotę, która będzie chciała cię pożreć. Świetnie. Po prostu biegnij. Ja jest dość wolna. I mówisz mi to teraz? Ho, zabrzmiało strasznie. Nie martw się, będzie dobrze. <laughs> Mam nadzieję. Cóż, panie Północ, pożegnaj się, idziemy. Żegnam panów. Świetnie się bawiłem. Ja bardzo was lubię. Żegnajcie. Uuu. A. A. A jak się skacze? <laughs> To było szybkie. Ej, ej. A! Dobra. Perfect run. Panie, ja tu jestem profesjonalistą takiej gry. Boże, jakie to jest piękne. Brakowało mi psychodelki. Buzię widzę w tym górzu i w tym też. Dobra, hop. Jum. No dobra, dobra. Czemu ja czuję się jak w pętelce? Halo. O, random drzwi. Piękne. O, mój wyobrażony przyjaciel. Dobra. Ha! Piękne, piękne, te pigułki na lince. Błagam, powiedz, że się na to nie bierzesz. O mój Boże! Drzwi się otworzyły. Wow, interesujące. No dalej, panie Północ. Zorientujmy się, gdzie jesteśmy. Och, Fran. Mam nadzieję, że wkrótce będziemy w domu. Umieram z głodu. Panie Północ, zobacz! Jesteśmy po drugiej stronie mostu. Pamiętasz? To jest ten, przez który próbowaliśmy przejść i spadliśmy do Itersty. Tak, pamiętam. Świetnie. Chodźmy dalej, koteczku. Musimy być bardzo ostrożni. Um, a tam? No... To nie wygląda jak Itersta. W każdym razie.
Nie, no te tabletki mi się nie podobają. Ale nie możemy iść dalej. W sumie ona ma dziesięć lat, nie? Czy to są moje tabletki? Wow, gdzie one idą? Nie wiem. Randomowy znak dom, tak! W tę stronę, dokładnie. Halo? Boże, jakie to jest głupie. No, no, to... No. O, o nie, nie powinnam dotykać tych tabletek. Zła, Fran, zła. A, w porządku, co teraz? Jak to co? Co my tu mamy? No to już jakoś wygląda, dawaj. Elegancko, nasz nóż jest niezawodny. Ty! Witam serdecznie. Fran, już tutaj jesteś. Cóż, spodziewałem się ciebie około drugiej trzydzieści pięć. Wiesz ty co? Jest dziewiąta dwadzieścia. I wygląda na to, że już nie jesteś uwięziona. Interesujące. W każdym razie, pozwól, że się przedstawię. Jestem Edward. Twój wspaniały przyjaciel. Edward. Um, czy ja cię skądś znam? Wydajesz się znajomy. Tak! Jestem istotą nocy. Bawiliśmy się razem. Pomogłem tobie i panu północy wrócić, widzisz? Naprawdę, he. Myślę, że raczej zrobiłam to sama z moim kotkiem. Hej, czy to nie jest... Czy ty nie jesteś tym, który wpędził siostry w szaleństwo? Nie, to nie ja sprawiłem, że siostry oszalały. One po prostu wierzą, że to byłem ja. Widzisz? Ponieważ nigdy nie spojrzały w głąb siebie. Co masz na myśli, mówiąc, że nigdy nie spojrzały w głąb siebie? Obwiniają mnie, zamiast stawić czoła prawdzie i temu, że rodzice nigdy ich nie kochali. Ale dajmy już spokój siostrom, możemy? Nie rozpoznajesz mnie, droga Fran? Wysoki mężczyzna w kapeluszu. Zawsze przychodziłem do ciebie w nocy i opowiadałem ci historyjki, kiedy byłaś malutka. Przychodziłem, odkąd mnie sobie wyobraziłaś. Ale nie jestem wyobrażeniem, widzisz? Jestem częścią twojej rzeczywistości. Ja cię sobie wyobraziłam? Wyglądasz trochę znajomo, tak, nie mogę zaprzeczyć.
Istnieję, ponieważ ty istniejesz. Taka jest prawda. Co? Byłaś w stanie mnie sobie wyobrazić, ponieważ już istniałem. To jest ciekawa zależność. W sensie... Hmm. Podoba mi się, jak te warstwy się na siebie nakładają, tak jak było z porami roku. Anyway. Tak, anyway. Teraz nie mamy czasu na rozmowy. Przyszedłem, by zabrać cię do domu. Za mną. Hm. Zabrać mnie do domu? Nie mogę na to pozwolić. Nie znam cię. Nie skrzywdzę cię. Nie jestem stworzony z ciemności. Jestem twoim przyjacielem. Hmm. W porządku, wydajesz się miły. Niech ci jeszcze cukierki da i obieca kotka w piwnicy. Pójdę z tobą, ale jeszcze ci nie ufam. Fair enough. W porządku. Chodźmy. Muszę ci coś pokazać. Hm. Co powiesz? Mój drogi, powinniśmy ufać Edwardowi? Nie wiem, kochanie. Na razie udawajmy, że mu ufamy. By nie pomyślał, że się go boimy. W porządku, kotku. Tyle mogę zrobić. Rozsądnie. O, i dopiero teraz mam skojarzenia z doktorem Who. To powinna być niebieska budka. Będzie cacy. Podziwiaj latającą maszynę Edwarda. Co sądzisz? Uwielbiam ją. Tak wiele guziczków do naciśnięcia. Tak! Mogę? E, tak, to jest kawał maszyny, który zabierze cię do domu. Polecimy tak szybko, jak skończę dopracowywać szczegóły. Zresztą jeszcze nie ma drugiej trzydzieści pięć. Nie, bo jest po dziewiątej. To brzmi wspaniale, ale... Co ma się stać o drugiej trzydzieści pięć, proszę pana? Nie rozumiem. Wtedy czas zwalnia i da nam czas dostać się do ultrarzeczywistości. W środku ultrarzeczywistości będziemy mogli podróżować gdzie zechcemy. Teraz stoimy... Aha! Teraz ograniczają nas limity drugiej rzeczywistości. Ale ty jesteś częścią trzeciej, rozumiesz? Tak, rozumiem. Chociaż brzmi szalenie. Ale proszę pana, czy powinnam poczekać, aż naprawi pan maszynę? Poczekać? Oczywiście, że nie. Pomożesz mi. Potrzebuję wody i płomiennych... Yy, tych, Boże, berries, berries, berries. I płomiennych jagód. Spoko. Lepiej coś robić niż nic, tak sądzę. Świetnie. A to jest moje wspaniałe, ręcznie robione wiadro na wodę. Sam je zrobiłem.
Piękne. Piękne dziesięć na dziesięć. A, no i płomienne jagody. Zorientujesz się, które to są, bo będą w ogniu. Dobrze, ale proszę pana, mogę zapytać, dlaczego potrzebujemy jagód i wody? A! Dobra, czyli jagody są dobrym paliwem. Starczą na wiele, wiele godzin. A woda jest po to, żeby pozbyć się brudu. Kamalas. Och, Kamalas, rozumiem. Mam nadzieję, że nie znajdą się zbyt blisko latającej maszyny. Nigdy nie wiadomo. Ale wiesz o tym, że nie lubią wody, prawda? Och, kochanie, zapomniałem. Twoje lekarstwo, będziesz go potrzebować. Ty nam dałeś lekarstwo, tak? Znajoma obecność we śnie. Make sense. Niektóre rzeczy nadal są niewidzialne dla twoich oczu. Proszę. Niewidzialne dla moich oczu. Hmm. Rozumiem. Dziękuję. Próbowałam wcześniej złapać te tabletki, ale wpierw dorwała mnie pułapka. Och tak, jeśli o to chodzi, przepraszam. Musiałem przykuć jakoś twoją uwagę, bo przecież wielki kościotrup w kapeluszu to jest za mało, nie? Nie zorientowałaby się. W porządku, proszę pana. Pokonałam pułapkę, więc w jednej chwili. W każdym razie idę po jagody i wodę. Niedługo wrócę. Świetnie. A ja przygotuję maszynę.